Cześć, witajcie. Chciałbym z dumą obwieścić, że ten kanał właśnie osiągnął ponad 500 subskrybentów. To jest coś wielkiego dla mnie, motywuje mnie naprawdę bardzo. Dlatego dzisiaj przygotowałem Wam pewną premierę na polskim YouTubie, a mianowicie Black Pearl, Piraci z Karaibów, do tego jakieś mniejsze inne rzeczy. Zapraszam Was serdecznie, jak zawsze, na film. No i należałoby wystartować. Małe przesyłeczki. Dzisiaj żadne tam wielkie opakowania. To też fajnie. Trzeba się gimnastykować z większymi gabarytami. Dobra, słuchajcie, pierwsza paczuszka Vice Stacker. Dziękuję Ci jeszcze raz, kolego Discord. Do kompletu chciałem jeszcze dołożyć Mayflower. Mamy tutaj dwie monety, jest to bulion, rocznicówka, można powiedzieć, jubileuszówka, 400-lecie łajby. Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi za łajbę, ale stateczek, piękny, piękny żaglowiec. Słuchajcie, tego wyszło 10 tysięcy sztuk na okładzie, proof like, takie ładne lustereczko. A wyszło tego zaledwie 4000 sztuk. Mennica, która jest odpowiedzialna za to, to Pobjoy. Wiem, że kolejny statek wyjdzie, ale nie pod sztandarem brytyjskich Wysp Dziewiczych, ale jakimś innym. Będziemy go mieli na pewno. Już w Stanach jest zapowiedź. Ok. Jeszcze raz dzięki wielkie. Tu coś mamy kartonowego. Spróbujmy się do tego bezboleśnie dobrać. Dobra, mamy trzy sztuki tego oto jego mościa. Mamy tu kasztan. Tego nie muszę Wam pewnie przedstawiać. Kasztan. Wybicie 2021, choć zapowiedzi był już dawno, dawno 2020. Opóźnienie prawdopodobnie spowodowane pandemią, choć nie wiem do końca, w każdym razie już jest. No nie wziąłem pierwszego z tej serii, a mianowicie liść dębu, tu mamy liść kasztana i owoc. Nakład zaledwie do 25 tysięcy sztuk. Wyszedł w prufie, jeżeli chodzi o srebro i złoto. Też jakieś malutkie ilości. Nie zagłębiałem się chyba, jeżeli chodzi o proof, to pewnie będzie z 500 albo 1000 sztuk. Nie wiem, piszcie mi w komentarzu. Co można powiedzieć? To będzie seria czterech monet. Dodam, że cały ten dąbik, nakład był dwa razy większy. Z tego co pamiętam, chyba 50 tysięcy sztuk. Tak, 50 tysięcy, czyli dwa razy większy. Co mogę jeszcze powiedzieć? No, tu powinny być jeszcze, przerzuciłem to, powinny być certyfikaty. Jak dobrze pamiętam, zawsze Germania daje karteczki. Tak. Zapłacone 546 z przesyłką i mamy certyfikaty. Trzy sztuki tylko, nie zagłębiam się w to bardzo. Jeszcze pewnie z dwie zostały gdzieś dorzucone do jakichś innych zamówień. Dwie z tych idzie dla mojej koleżanki, która nie mieszka na co dzień w Polsce. Pozdrawiam serdecznie. Jedziemy dalej. Tak. Takie pakowanie zapewnia nam oczywiście Metal Market. Drobniutko, ale miło. Zobaczcie. Kolejne monety. Tutaj mamy amerykański Flaming. W Pobjoy Mint. Też podobnie jak statki. Zobaczcie, jest pewne podobieństwo. Nawet brytyjskie Wyspy Dziewicze.
Lubię ogólnie ornitologię można mnie nie nazwać, ale lubię ptaki, ogólnie monety z ptakami. A więc co możemy jeszcze powiedzieć na ten temat? No 38,6. Tak naprawdę to wszystkie mają z tych prezentowanych taką właśnie średnicę. Czy to Germania, czy to Pobjoy. 10 tysięcy sztuk tylko nakład. Moneta bardzo sympatyczna, nie wiem czemu jest taka tutaj łuna, ten już tutaj nie ma. Czy to obtarcie, czy widzicie to? Tak, to zdecydowanie kapsel. Coś na kapslu.
How many shrimps do you have to eat before you make your skin turn pink?
To co mogę jeszcze powiedzieć? Mogę prezentować flaminga.
Eat too much and you'll get sick.
Czerwony flaming amerykański, flaming karaibski, czerwonak różowy, różnie nazywany jest ten gatunek.
Shrimps are pretty rich.
Jest to duży ptak brodzący z rodziny flamingów, zamieszkujący półwysep Yucatan, Antyle, północne wybrzeże Ameryki Południowej i Galapagos. Do niedawna był rozróżniany na dwa podgatunki, ale w obecnych czasach postanowiono odejść od tego. Cechy gatunku: brak wyraźnego dymorfizmu płciowego, czyli nie, tak naprawdę i samice, i samce tego gatunku bardzo są podobne do siebie. Długość ciała 120-145 cm, rozpiętość skrzydeł 140-165, masa 2 do 4 kg. Biotop, w jakim żyje, to wody w różnym stopniu zasolone, czasami nawet i trochę z mniejszą ilością tej słonowatości, płytkie jeziora, laguny, delty rzek. Uznałem za stosowne, żeby ten jegomość się również w stoku pojawił.
What did you do with all the rum?
A tohle to jsem prosím zvládnul bez rumu.
Co myślicie o tej monecie? Metal Market, już wiecie, gdzie to kupiłem. Nie jest to reklama, ale nie jest też to na chwilę obecną dosyć droga sprawa. Ok. Dzisiaj szybko, jak nigdy. Przecież zawsze się staram, powiem wam, zrobić krótki w końcu filmiku, może dzisiaj się uda. No i słuchajcie, mamy tu dwie sztuki. Dziękuję koledze, który dzisiaj otrzymał to i od razu mi to przekazał. Wyciągniemy sobie jedną sztukę.
Czarna Perła, seria Disney, nakład 15 tysięcy sztuk. Bulion z tuby pakowany, tak jak każdy wie, Newey. Bywają różne historie z tym związane, no ale powiem wam szczerze, że raczej milk spoty, czyli bolączka każdego zbieracza srebra, temu się nie ima, raczej jakieś plamy wybarwienia, ale nie takie milk spoty z prawdziwego słowa tego znaczeniu. Zobaczcie, na żywo wygląda znacznie lepiej niż na grafikach. Nie widzę tego Jacka. Powiem wam szczerze, że na pewno teraz jak patrzę, nawet jak nagrywam, to widzę, że też jednak na żywo jest jeszcze lepsza niż w obiektywie. To jest seria Exclusive MK, czyli na zlecenie. Pierwszy numer, można powiedzieć, z serii Piraci z Karaibów poświęcony jest pirackiemu statkowi Black Pearl, Czarna Perła, przepraszam, z przeboju z Disneya 2003 roku, Piraci z Karaibów. Wybita przez mennicę nowozelandzką o masie 1 uncji srebra, jest też w złocie, normalna sprawa. Motyw monety inwestycyjnej premium przedstawia wizerunek statku, mamy go, fajnie. Marynistyka to też jedna z lepszych rzeczy według mnie, w mojej ocenie, na monecie. Oraz stylizowane przedstawienie pirata Jacka Sparrowa. Mamy tego pana tutaj. No, powiem wam szczerze, że to chyba najgorszy element tej monety, chociaż w zależności, zobaczcie, teraz widać go lepiej. Z racji tego, że nie jest to malutka postać, która tak naprawdę jest gdzieś z boku, na pierwszym planie mamy ten statek i chyba o to najbardziej chodziło. Mamy Piraci z Karaibów i Disney. Mamy też sygnowanie, że jedna uncja czystej próby. Kolega otworzył, miał całą tubę i powiem wam szczerze, tutaj mamy sztukę, która no, jest w bardzo dobrej kondycji. Oczywiście jakiś tam odsetek uszkodzeń był. Nie znam szczegółów na 25 monet ile, no ale ja mam tutaj, można powiedzieć, czyściocha. Rewers przedstawia oczywiście portret królowej Elżbiety drugiej, 2 dolary, Newey 2021.
Tak, trochę tak, można, trochę nudne, ale nie, idziemy dalej. Mamy ten legendarny statek Jacka Sparrowa i tego pana Johnny'ego Deppa. Ponoć, z tego co pamiętam, kolejnej części chyba nie będzie, nie chce grać. Jakiś proces chyba jest między wytwórnią a aktorem. Nie wiem, nie wnikam, to gdzieś kiedyś przeleciało mi. Nie wiem, czy będzie kolejna część, a jak będzie, to może z kimś innym, chociaż chyba to będzie porażka raczej, bo każdy Piraci z Karaibów mówiąc myśli o właśnie o tym aktorze w roli głównej. Coś jeszcze możemy powiedzieć na ten temat? Ponoć Czarna Perła to był najszybszy statek, który pływał w tamtych czasach po Karaibach. Barbossa, też postać w tym filmie się przewija. Jack próbuje odebrać mu ten statek, z tego co pamiętam. Seria filmów uważana jest przez krytyków i też przez widzów za bardzo udaną i jest to bardzo charakterystyczna seria. Charakterystyczna seria monet, mam nadzieję, że też z tego wyrośnie. Co będzie, zobaczymy. Ta moneta ląduje razem na palecie z Disneyowymi monetami typu Myszka Miki, Kaczor Donald i ogólnie takie będę razem trzymał. Niedługo, mam nadzieję, będę miał wam do zaprezentowania Goofiego i chyba Myszkę Miki, z tego co pamiętam, bo też jest już do kupienia. To na dzisiaj tyle. Powiedzcie, co myślicie o tej monecie. Chciałbym jeszcze wam nadmienić, że dealerzy i sklepy, tak samo Mennica, chyba za bardzo się rozpędzili, bo po sukcesie DC Comics Batmana niedługo po tym była, można, nie premiera, tylko możliwość zakupu i też cena została wywindowana i też wielki szał na tą monetę był. Czy Czy tak naprawdę ta moneta jest warta tych pieniędzy, bo to jest jednak bulion z tuby, no to musicie sami ocenić. Według mnie naprawdę dobrze się prezentuje. Lepiej niż na tych grafikach, bo ta grafika raczej odstraszała niż skłaniała do zakupów. Zobaczymy, co będzie dalej. Wonder Woman już niebawem też się pojawi. Zobaczymy, jak rynek to przyjmie. A tymczasem jeszcze raz dziękuję Wam za obecność. Dzięki za te 500 subów na tym kanale. Naprawdę motywuje mnie to bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Zdrówka.